Witam, prawda?
Witam, prawda?
Ciekawe, co tam się kurde chowa. W ogóle trzeba poczytać, jak, jak wielka jest ta mapa, nie? Bo podejrzewam, że jest jakaś, wiesz, zajebista.
No.
Ona się nie generuje za każdym razem inna, tylko jest jedna i ta sama cały czas chyba.
Wiem.
Tu można oskurować coś? Coś tu mogę podnieść. Kamień mały.
<laughs> Myślałem, że tego rekina.
Myślałem, że muszelkę na początku, nie? Ale kamień. Ty, no takie domki to są spoko.
Ty, patrz co mam.
Puszkę od razu. Ha! Piłeczka. Normalnie można rzucać. Ty może jak tym kanibalom rzucisz, to oni pobiegną, kurwa. Jakby cię tutaj gonili, jakbyś był... Uuu. Uuu. Ciekawe.
Tu nic nie ma w środku. Ale to są chyba kanibalskie domki.
No chyba ta. Mi się wydaje, że... Jak... Ciekawe, czy można to rozwalić w ogóle te domy, nie? I oni wtedy na przykład tutaj już się nie będą schodzić w tej okolicy. To by było dobre. Tam jest jeden już. Kurwa, może będzie taka opcja. Jakąś pochodnię zrobić. Albo na przykład płomienną strzałę, nie? I, i zacząć strzelać.
<laughs> O, jest tam koleś.
No.
Ty, patrz, tu stół spadł z tego kurwa domu.
Ten koleś jakiś taki, kurde, nieżywy.
Tam jest drugi.
Ożył, ożył. Jebłem. Ale mi jebnął. Kurwa. Dobrze.
Ty, dzida dobra, nawet na odległość ich trzyma, wiesz co?
Jaki, kurde, unik zrobił. Kurwa, jak nie mnie, to zginę chyba. Ty co, on żyje? Już nie chyba.
Ciekawe, czy mi się le- życie regeneruje, czy muszę się wyleczyć lecze leczeniem. Kurwa, zrobię sobie dzidę chyba zaraz. Nie mam patyków.
Dzida dobra, ty.
Nie mam patyków.
Ty, no to dam ci, dawaj. Czekaj, jak to zrobić?
Chyba rzucasz G na glebę?
Nie, weź, weź ten, słuchaj, wyjmij takie, taką kurwa rynienkę tą metalową, którą masz w inwentory. Takie kurwa, no, kuwetę taką.
Nie mam.
No musisz mieć, kurwa. Koło patyków tam u góry leży.
No mam plecak.
A na prawo od plecaka jest taka metalowa tacka, to się nazywa. Można użyć do dzielenia się.
Ty... Nie mam, kamienie mam. Kurwa. No centralnie nie ma. Co jest mi?
Ty. Czemu ja ci walnąłem?
<laughs> Nie wiem. Ale ledwo żyję. Ty, nie ma tego, kurde, naprawdę.
No to w samolocie było. No dobra, no to nie wiem.
To powinno być tak, że rzucasz na glebę i chuj.
No, powinno tak być.
Dobra, trudno, ja muszę się wyleczyć w sumie. Może jak coś zjem. W sumie mam leczenie, ale to czy to jest jedyny sposób na leczenie? No to wtedy lipa. Nie może tak być, musi być.
A weź coś zjedz.
No nie mam co właśnie, kurde. Jak wrócimy do bazy dopiero chyba.
Ty, zbiornik z paliwem, ale czekaj.
Tu jakiś hajs leży. O, są bagaże.
Nie masz liści? Pięciu? Tu byśmy rozpalili ogień.
Czekaj. Mam jeden.
Aha.
Bida w liściach. Dobre te bagaże są, bo leki w nich. Dobra, wezmę się wyleczę w takim razie.
O tak, będzie piciu. Padaj, padaj. Jak ktoś mógł zmarnować taki zajebisty alkohol. Tylko że będzie faza, że będzie nam zimno i mokro, nie?
Wiem.
Dobra, tu nic nie było ciekawego.
Chodź, dawaj, tu się wspinamy na ten klif. Gdzie ty jesteś? Tu się wspniemy na ten klif i wrócimy górą.
Good idea.
Biegnie, biegnie wariat.
Wojownik, nie? Dobra, może oleję.
O, o, poszedł sobie.
Gdzieś tam miałem linę, kurde, robimy ten łuk?
No zrób ten łuk, no co innego na razie.
Czekaj, bo się zmęczyłem w chuj.
Ty, ale ta tacka jest potrzebna, może twoja jest jeszcze w tym samolocie, trzeba się dowiedzieć.
No nie mam tacki bez kitu, ale że, kurwa, no nie pomyślałbym, stary, że jak nie wezmę tacki na początku gry, to już chuj, nie będę mógł się <laughs> podzielić z nikim niczym.
Bez sensu.
No nie może tak być. To są takie krzaki czerwone chyba. Tutaj liście wezmę.
Gdzie jesteś, kurwa? Straciłem cię z pola widzenia.
No, to jest bliżej domu.
A widzę, no.
Tu mamy jakieś małe bajorko. Tutaj jakieś bagaże leżą jeszcze. Można je wysunąć na, na, na brzeg, ale chyba się w to nie będę bawił teraz. Dobrze, bo w nich są leki, nie? Także trzeba to przeszukiwać.
Ta, w bagażach są najlepsze rzeczy.
Tak czy siak jestem w chuj głodny, więc będę się kierował już na chatę.
Też idę z tobą.
Przypłynę się może nawet.
Nie, bo jeszcze kurwa się okaże, że to jest tak, że skór, skurcz cię złapie, no.
Stamina się kończy i toniesz. No w sumie, jak tak w życiu prawdziwym, no za chuj bym nie ryzykował teraz, no.
No właśnie.
Całe szczęście są żółwie. Mam nadzieję, że się w nieskończoność tam, kurde, rozmnożyły. I w każdej chwili jakby jakaś chujowa sytuacja była, to można iść na żółwia.
<laughs> No.
Żółw, kurde, zrobi wszystko. Ptaki w ogóle śmieszne, że się tak zbliżają, nie boją się, nie?
No to jakaś w ogóle dzika wyspa.
Właśnie ciekawi mnie, jak to działa, czy faktycznie jak na przykład rozjebiemy im te domki, to one się, to wiesz, to oni może, wiesz, będziemy ich tak jakby stąd wypychać. To by było dobre akurat. Że wiesz, że oni już w promieniu iluś tam set metrów nie będą tutaj przychodzić, jak im te domki załatwimy. To by było zajebiste. Dobra, jest dużo rzeczy w sumie do zrobienia, nie? Na zasadzie, że dużo rzeczy można zbudować.
No.
Trzeba, kurde, dobrze wybierać, bo materiałów nie ma nie w nieskończoność. Szybko się męczy. Ciekawe, czy oni mają jakieś statsy? Chyba nie mają te nasze postacie.
Ty, to jest wejście do jaskini, człowiek.
Możemy tam wejść zaraz, ale najpierw muszę coś zjeść.
Dobra.
Nie ma jedzonka już? O. W takich sytuacjach pieniędzmi się pali w, kurde, o ognisku. Nakapało nam tu trochę tej deszczówki, ale nie za dużo.
Kurde, ten dom to bym w ogóle na takim piedestale postawił. Albo najchętniej to bym zrobił domek na drzewie.
A jest tu domek na drzewie do zbudowania.
No kurwa, najlepszy domek chyba. Mi się wydaje.
Co, zjadłeś tam?
No już kończę.
<laughs>
Został jeszcze jeden kawałek ogólnie. Do tej jaskini chcesz iść?
Normalnie, no.
Ty może zapiszę, czekaj.
O, właśnie, czekaj, ja też zapiszę. Elegancki mur, kurwa.
Daję radę. Daję radę. Później zrobimy to kurde lepsze jeszcze. Ale nie będziemy tutaj teraz spędzać, wiesz, całego czasu na budowaniu faktycznie.
No, to bez sensu. Dawaj, ja ci pokażę, gdzie jest jaskinia. Albo w sumie sobie upiekę tę jaszczurkę, bo jestem trochę głodny.
Tam jest... Ty, ale tu słońce zachodzi, kurwa.
A co za różnica jak w jaskini?
Ty, a zobacz może jakąś pochodnię, kurwa, czekaj. Da się zrobić. Ogień, stojąca pochodnia, palenisko. Spis treści może, kurde. Nie. Nie ma, kurwa, pochodni zwykłej? Podstawy przetrwania. Ty, tutaj widać, jadalne są jagody, a trujące wiciokrzew ledebora, więc jagody normalnie można jeść, tylko musisz wiedzieć, że to jagoda na pewno.
<laughs>
Tu już jakieś nowe schematy. Mniszek lekarski, jeżyny. Postaw strukturę obrony, następne zadanie i zbadaj jaskinię z wodospadem. Nowe, nowe rzeczy do zrobienia nam się pokazują. Statystyki. Okej. Ale kurwa, zwykłej pochodni, żeby nie było?
Czekaj, połączę patyk, szmatę i alkohol.
<laughs> Nie wierzę. Czekaj, jeszcze, jeszcze raz. Aha, nie. Dziwne.
<laughs> Kurwa, no nie da rady.
Ty, to może kimniemy zaraz tu. Zobacz, już się łądu- prawie naładowało. I pójdziemy rano na jaskinię.
No tak.
Teraz, żeby nam tu nie wpadli, kurwa. To może jakąś stojącą pochodnię tu jebnę bez kitu. Żeby tak ciemno nie było. Jak oni tu wpadną, to nie będę widział, z kim mam walczyć. Byśmy tak w porogach tutaj porozstawiali, nie? Gdzieś. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Chyba lepiej niż po ciemku siedzieć. Czekaj. Stojąca pochodnia. Na wejściu. Tylko patyków nie mam, rzuć tu patyka jak możesz. No przynajmniej jak tu wejdą, to będę widział, kurwa, nie? Z kim walczę.
No, mądrze. Tylko jak zrobić tą pochodnię?
Zwykłą? Nie ma. Bez sensu. Przecież pochodnia, stary, no podstawa, nie? Ja bym przynajmniej tak zakładał. Dobra, można...
Tu jest napisane one stick plus one cloth.
Nie, jeszcze. No to rób. No jak będziemy wchodzić do jaskini, to stary, musimy mieć pochodnie. Dobra, dawaj, kimamy, nie? Może nie przyjdą. Czekam na ciebie.
Ty, no ale za cholerę nie mogę tej pochodni zrobić.
Czekaj, dobra, to ja może... Ja też spróbuję. Tylko ja muszę jakieś patyki ogarnąć. Ja sobie zmienię broń. Ja nie mam patyków teraz. Te małe drzewka powinny mi dać patyki. Chyba. O, raz, dwa. Może, kurwa, nie to. Biorę to. Połącz to. A to masz tkanina czy ubranie?
Mam tkanina.
To może ma być ubranie, a nie tkanina. Czekaj. Nie, no ja mam pochodnie, stary.
Jak zrobiłeś?
No tak jak mówisz.
No to czemu ja nie mogę?
No nie wiem. No normalnie mam. Ale czekaj, muszę coś zjeść. Znowu. Normalnie pa, mam.
O, jest Pac-Man. Pierwsze co pijemy deszczówkę, bo ona może zawsze napadać, nie? A jakieś tam kurde puszki sobie zostawiam. <gasps> Palisz się!
Eee.
Kurwa, uciekaj. Cześć, spróbuję cię tym patykiem zgasić.
Dobra, zaraz mnie... A nie, nic mi nie. Chciałeś mi kijem gasić?
<laughs> No tak. Dobra, pochodnia na razie niepotrzebna. No czekaj, może ja mogę rzucić.
Czemu nie mogę zjeść tego?
Nie, nie mogę. To jest trochę dziwne, że nie możesz kurwa wyrzucić rzeczy, no bez jaj. Ale spoko. Chyba że jak masz w ręce, to możesz.
Bo jestem trochę głodny.
Może tak, albo tak. Nie. Dobra, to lecimy do tej jaskini, czy co?
Ta, tylko zjem. O, już można.
Ale to w następnym odcinku. Elo.
No to elo.